Dostaniesz od razu kulę w plecy i będzie...
Piotrek, ale tłumik.
Co ty chcesz od tego?
Tłu, tłumnik.
Odkręcić ci go?
Mają.
Coś tam i minus ileś do odrzutu.
Minus, minus dwadzieścia do recoila.
No.
Ciekawe.
I w ogóle jak z tego strzelałem dwa razy, zero odrzutu, kurwa. Się tak zdziwiłem.
No, to może być ciekawe. No dobra.
A, jeden celowy.
What's up over there?
No, nothing, kurwa.
Ah, never mind.
O.
Like in the movie. I got a bad So, what do we
Nie gadaj, że się...
Feeling about this.
got here?
Miałem ustawione i znowu się coś zresetowało.
No, nie wiem, resetują czy jak, nie wiem, co to się dzieje.
Tu nawet nie idę, bo już questy zrobiłem. Już mam dość tych, kurwa, Redixów i Oktanoskoków.
Ty chcesz tam iść? Nie.
Nie, idę za tobą.
O, teraz biegasz jak wojak, kurwa. Z tym, z tą animacją.
A ta, bo jest inaczej postać się porusza w końcu, nie?
No jak w Alfie prawie.
Nie. W końcu nareszcie się tak...
Ja przed nami koleś, grubas.
Ta, widzę. Oj, oj, oj.
Leży?
No.
Właśnie widziałem, nie?
Oj, oj, oj.
Nagle zniknął, kurwa.
Takie dostał, oj, oj, oj. Tylko było oj.
Ja przed nim, jeszcze przed nim strzelałem, mówię, a zdejmę ci go szybciej, nie? Nagle patrzę, zniknął mi, kurwa. A tu jest. Ja go tylko dotknę.
O, R R-kę ma. A, ja trafiłem.
A to... No ty, ty, nie ja. Ja mówię, strzelałem, ale nic nie siadło. Kozacka.
Mhm.
Bo ładowałem sobie do tego. Ty mi tu idziesz?
Nie już. Ta, ja biegnę.
Dobra, to przebiegaj od razu za...
Po drewnie teraz.
Bo ja zaraz będę wybiegał. Ja jestem w środku. Lutuję skrzynię.
Miny nie mam.
Kurwa, co ja tu mam? Ja.
Całe dziesięć pocisków w niego wjechałem, ale...
Jak potrzebujesz coś do żarcia, to mów.
Nie, mam. Z gościa.
Dobra, jestem za tobą.
Czekaj, na tą M-kę to bym się chętnie zasadził.
Ja muszę do auta czarnego iść.
Dobra.
On chyba poszło dalej, tam.
Ta, właśnie słyszę, że poleciał.
Dobra, ty masz dwóch.
Ja nie wiem, ten gościu mnie nie słyszał, czy co?
Tu coś jest na blisko. W lewej.
O, strzeliło do mnie, ała, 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 ała.
No, no.
Nie mogę się ruszyć, strzela do mnie.
Nie ma. Już. Już, już.
Au, nogę mi urwał hamidło.
Ja usłyszałem tylko szelest, nie? I mówię, ktoś tu jest z nami.
Dwudziesty piąty level, ale słodziutki. Piąty, dwudziesty piąty level.
Oddam portfel.
<laughs> To po...
W środku milion czterysta czterdzieści.
Yy. Zaprosisz mnie w końcu, czy nie?
Nie.
<laughs>
<laughs>
O jest, Peter Parker.
Wypierdalać mi pedałem.
Łódka, która?
<laughs> Co?
<laughs> Co?
Ale kurwa ma broń <laughs> dojebaną.
Czekajcie chwilkę, mi się.
Kurwa jest.
Większy tłumik niż broń, no.
To jest kurwa S W dziewięćdziesiąt osiem czy co?
Nie, jaduj dalej.
Invite, invite.
<laughs>
Pierdol.
To jest hunt.
A p- zaraz zobaczysz tego kurwa, za ten co ma.
Siemano. Siemano, kurwy.
To S...
Zawodnik idzie przed chwilą, przed chwilą ze S W D-em.
S W dziewięćdziesiąt osiem to już przed chwilą widziałem, taką fajną miałem, miałem na sobie.
Każdy zapamiętał.
A on przed chwilą ze S W D-em latał jebany.
Każdy zapamiętał, jak to wygląda, żeby zaraz nie było strzelaniny.
No kurwa mnie chyba każdy rozpozna.
Dostaniesz od razu kulę w plecy i będzie...
Piotrek, ale tłumik.
Co ty chcesz od tego?
Tłu, tłu, tłumnik.
Odkręcić ci go?
Właśnie.
'Cause we lost everything. We had to pay the price. We'll never fade away. I see your eyes, I know you see me. You're like a ghost, you're everywhere. I'm your demon, never leaving. A metal soul of rage and fear.